Jeszcze na szybkości raport z frontu. Latałem po podwórku, działamy. Pozbieraliśmy psie kupy i tak dalej. Krótko mówiąc, mógłbym sobie lepiankę stworzyć, tak zwany program rządowy 500 w Mieszkanie Plus. To też tak lekko, wiesz, tak audycja zawiera lokowanie produktu, oczywiście na kwiatki. Trzeba się czymś płasić. Znaczy mogę płasić się numerem mojego buta 47,5. No, jak tam sobota też coś działacie? Leżeć piesku, leż pies tutaj spokojnie. No my też jeszcze teraz chwilę tam, jak to powiem, uwaga, po angielsku, chillujemy. Tam ogarniamy wszystko i ten, czy chillujemy to, no dobra, nieważne. Sprzątamy tylko tego, zaraz książkę jeszcze wezmę. Ciekawie się zapowiada Filipiuka o alternatywnej, o równoległym świecie, o może tak. To Hitler wysłał człowieka, żeby poszukał broń, która pozwoli mu wygrać wojnę, ale w alternatywnym świecie. To może być ciekawe, takie trochę śmieszne, ale ja lubię takie klimaty. No i teraz czekamy teraz, jak ten słońce minie, to takie najgorsze, gdzieś tak koło 17 idziemy na taki dłuższy spacer. Keira wodę ma dwie miski, no już się już, Keira to już się zainteresowała. Niuniuś. Weźmiemy ci psiaka, muszę się karnąć po schroniskach, weźmiemy jakiegoś fajnego owczarka dla ciebie, co? Z kimś pochodziła. No tak latamy, bo tutaj to no, raczej nie ma za bardzo się z kimś spotkać, aż dwie kawy wypiłem, ale taki egoista. No i tym zaraz trochę poczytam książkę i pochodzimy, no chyba, że coś w domu jeszcze porobię. Nie chce mi się, jak nie wiem, no ale co tam. W poniedziałek nowy turnus do nas do ośrodka przyjeżdża. I taki ciężki turnus, więc wiem, że tam się trochę narobię. Narobię się jak w galoty, jak zwykle. No ale co tam. Teraz ten turnus, co teraz był, dzisiaj wyjeżdża. Wszyscy bardzo zadowoleni. Podobało się pacjentom. Mam trzech takich ciężkich pacjentów u siebie. Aha, bo nie powiedziałem, kurczę, przepraszam, tak gadam. Jestem założycielem największego w Polsce Stowarzyszenia Chorych na Pacjentów na Stwardnienie Rozsiane. Stworzyliśmy ośrodek rehabilitacyjno-pobytowy i teraz mamy projekt wytchnieniowy i tam są osoby, przyjeżdżają, żeby trochę sobie odpocząć. Przy okazji ich rodzina, opiekunowie też mogą sobie odpocząć. No i tak działam, trochę się tam naszarpię, bo są to ciężkie niektóre osoby, ale się przynosi z wózków na łóżka, wprowadza. Tak działamy. Teraz dobra, teraz sam trochę odpoczywam. Później jakiś spacerek z 5 kilosów trzeba strzelić, bo nie ma to tamto, trzeba samą o formę dbać. I będziemy działać. I teraz swoim najlepszym tekstem pojadę. Uwaga, miłej soboty. Keira, pozwól do mnie najdroższa. Come on. Dobrze, że masz angielskiej w szkole przydał się. Usiadł, siad. Give me your hand. Proszę zobaczyć, piękność. Trzymajcie się. Do zobaczyska, miłej soboty. Aha, przy okazji pozdrowienia dla pani Moniki i pana Ewalda. To są, kurczę, super ludzie i pozdrawiam ich. Trzymajcie się wszyscy.